Minęły cztery miesiące od zakończenia programu Love Island. E, Jak zmieniło się twoje życie? Czy czujesz już na sobie sławę?
Hmm. Zmienić zmieniło się na pewno bardzo, ponieważ jakby w ubiegłym roku, biorąc pod uwagę to, jakie miałam plany na życie i to, jak to wszystko się zmieniło przez pandemię i ten spontan właśnie pójście do programu, no to na pewno e, przeprowadzka do Warszawy, gdzie normalnie mieszkałabym pewnie teraz za granicą, e, ludzie, których poznałam, e, to, że teraz spędzamy czas razem, to, że pracuję inaczej niż do tej pory, no bo no jest to inna praca, więc no zmieniło się mocno, mocno.
To co takiego się wydarzyło, że zdecydowałeś się pójść no, do programu?
To, że poszłam do programu, to na pewno był wynik po prostu, e, znaczy najpierw to, że mi to, mi to w ogóle zakiełkowało w głowie taki pomysł, e, no to była kwestia tego, że moje plany związane gdzieś tam z wzięciem udziału w rekrutacji do Emiratów, z wjazdem do Stanów, różne takie rzeczy, wszystko po prostu e, przez pandemię się no, nie, nie wydarzyło. No i co, siedziałam, nudziłam się w domu, jestem taką osobą, że zawsze sobie lubię coś tam wynaleźć takiego, żeby właśnie nie siedzieć, nie nudzić się. I, no i tak stwierdziłam, że kurczę, fajna przygoda, coś się zadzieje w tym nudnym roku pandemii. No i bardzo się cieszę, że tak się stało.